Siema wszystkim, ja jestem Soła, to są rośliny versus zombiaki w ogródku. Nigdy nie mam pomysłu na tą nazwę. Musicie mi wymyśleć, jeśli ktoś ma pomysł, jak nazwać tą część, na polski ją przetłumaczyć, to niech mówi. Kogo sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie naukowca, myślę, dzisiaj. Naukowcem gram bardzo rzadko, a jest on całkiem niezłą postacią. Mamy chyba jego trzy wersje. O, czekajcie, ostatnio dużo tych otworzyłem, ale jak widać niezbyt dużo nam z tego wypadło. Patrzcie, teleport. Po pierwsze teleport, po drugie stawiamy stickery, te, które się przyciągają. No i teraz... Oj, i nam fasolę wybuchającą wsadzili. Scientist jest fajny do tego, doktorek. Po pierwsze, dwa razy szybciej podnosi poległych. No nie wiem, czy dwa razy, ale na pewno szybciej. Po drugie ma leczenie. Po trzecie ma tą bombę taką przyklejaną, która zresztą jedna tam gdzieś chyba leży, bo mogę tylko jedną rzucić, więc jedna musi być na mapie. No i ma jeszcze teleport oczywiście, żeby się szybciej przemieszczać i dezorientować przeciwnika. Czekajcie. Weźmy to. No i tyle, wygraliśmy. Patrzcie, patrzcie na to, nie? Mamy tutaj takiego na przykład. Oj. Oj, i na minę. Czy ja to jestem ślepy, przecież ta mina tam stała. Ale zabiliśmy go tym, tak samo jak on nas. Jak widzieliście, trzy strzały i on padł. Te strzały są dość mocne, po 28. To jest taki shotgun. Po prostu. Czyli broń na bliską odległość, bardzo mocna. Bardzo mocna. Ale tak jak mówię, raczej na bliskiej odległości. Chociaż z tego co widzę, to dalej też strzela. Czekajcie, zobaczymy to. Nie no, dostał. Ten jest jakiś zlagowany, patrzcie. Nie umie chodzić, albo nie wiem, o co chodzi. Albo to ja jestem zlagowany? Nie no, ten normalnie. No i dobra. Zabiliśmy dwóch. Niestety zginęliśmy. Naszych jeszcze nie ma na punkcie. To jest duży problem w Plantsach i tak samo w Battlefieldzie na szturmie jest często. Po prostu ludzie zapominają, że są tryby, które polegają na zabijaniu się, takie jak deathmatch klasyczne. Ale są też tryby, które polegają na przejmowaniu, robieniu, wiecie, przejmowaniu punktów i różnych takich. I niestety, jeśli trzeba przejąć punkt, no to trzeba przejąć punkt, tak? Oj, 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 coś mnie chce zeżreć. No nie, i mnie zabili. To trzeba przejąć punkt, a nie stać gdzieś obok. I tak samo jeśli trzeba bronić punktu, to trzeba go bronić, blokując swoim ciałem przejmowanie go, bo jak wiecie, ten pasek u góry, niebiesko-fioletowy, oznacza, numerki na nim oznaczają, ilu naszych lub ilu przeciwników stoi na punkcie. Jak widzicie, jest dwóch naszych, jeden przeciwnik. I teraz takie pytanie, czy tam rzeczywiście jest jedna osoba? Jasne, że nie, ich tam jest pełno. Tylko cała reszta stoi gdzieś poza tym punktem, zamiast wbiec na niego i blokować swoim ciałem.
O nie, fasola! Kurczę, chciałem już się teleportować, za późno zauważyłem, no. Niestety ten teleport, często tak robię zwykłym zombiakiem, że się chcę teleportować, no i niestety nie mogę. Bo się okazuje... Widzicie, im bliżej jestem, tym mocniej to uderza tak swoją drogą. O fuck. Dobra. No jak się bardzo blisko stanie, to bardzo mocno może... No nie, załatwił mnie, ale postawiliśmy to leczenie. Nie wiem, czy ono się przyjęło, czy padło. Orange Burst. Nie wiem. Aha, to, że mnie zabił, dobra. Mamy teleport. Tutaj on zawsze stoi. No niestety nie mamy jeszcze teleportu. Teleport bardzo ważny jest teleport. Inżynier by nam się przydał. A może ja zostanę inżynierem i pokażę wam, jak inżynierem gram, co? Jesteście na to gotowi? Nie, no jest tu jakiś inżynier, z tego co widzę, chyba stoi nawet na moim leczeniu. O nie, ale zombiego podniosłem z ziemi. Słoneczko niestety na swoim drugim skillu, czyli tym takim promieniu. Jest jeszcze jakiś gracz chyba, co dość dobrze gra, bo z tego co widzę wziął i taniec wykonał po zabiciu nas. No i co teraz? O nie. Kurde, dostał za 70 nawet. Ale niestety się odwrócił, chociaż moje tak. <clears throat> To moje leczenie ciągle tam stoi. To jest bardzo dobre, bo jeśli ktoś będzie atakował, to w tym ostatnim momencie, wiecie, kiedy ma podejść, będzie mógł sobie trochę życia odnowić i to jest przydatne. Tak samo na punkcie warto stawiać to leczenie, bo ludzie wbiegają, dużo życia tracą, dużo życia też tracą w trakcie wbiegania na ten punkt. No i po prostu dzięki takim, w sumie to powinienem na punkcie bardziej postawić. No nic, staniemy tutaj, za ich własną osłoną sobie się ustawimy. O nie. Oj kurczę, padłem. <gasps> Dostałem chyba level i jakiś pack do tego. Świetna sprawa. Zobaczymy. Tak, bo mam następny level 0 na 7, czyli musiałem wykonać jakieś czynności tą postacią. Dobra, dostał. Leczenie po drodze, tak jak mówię. Nie jest to idealne miejsce, ale jest przyzwoite, bo po drodze też się dostaje damage i warto sobie stanąć. Oj, on chyba na tą moją bombę, wiecie, wleciał jeszcze przy okazji.
Dobra. Oj kurczę, zabili mnie. To był chyba snajper kaktus, no dokładnie. Jak coś was bardzo szybko zabija, to albo jest to fasolka, ale to zauważycie. Jeśli ktoś do was strzela bardzo szybko, to zazwyczaj są to kaktusy. Wiecie co, następny mój respawn to ja się zamieniam w tego, w inżyniera, bo to jest lekka przesada, że my nie mamy teleportu. Robimy to, ale chyba tylko dlatego, że cały nasz team to są wysokolevelowe postacie. No prawie, a ich to są jakieś nuby kompletne, które chyba nie pierwszy raz grają w tą grę, wiecie. Oj, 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 przepraszam, aż wyszedłem do Windowsa z tego całego wrażenia. No i co? Change character, inżynier. No jedziemy na inżynierze. No i mamy tu taki... Dokładnie. No i co? Tak ciężko to było postawić, nie rozumiem. Dobra, idą już. No i zaczynają chodzić. Od razu lepiej. Można go ulepszyć na poziom drugi, dostanie rakietki, a na poziomie trzecim to już nie wiem, co on tam ma. Chyba takie boczne rakietki, bo to są rakietki z głowy, a zaraz zobaczycie, będzie miał boczne jeszcze rakietki. Teraz ma takie boczne. Dokładnie. No nic, wchodzimy na punkt. Dobra, przejmujemy to. Kurde, i nas zabili, ale to nic. Tym też się nie przejmujemy, bo prawie cała plansza jest za nami. Na końcu jest oczywiście dom. Teraz będziemy chyba pod schody podchodzić. Tak? Czekajcie, niech się zobaczę. Shoot me. A, to już jest końcówka. Dobra, jest. Jest. Bomba tego. Powiem wam, nigdy tego jeszcze nie robiłem. Tego shoot me. Dobra, dostali. Ogłuszyło ich to. Teraz wydaje mi się, że doktorek jednak będzie lepszy. Bo ponieważ tu jest dużo walk w tym. Dużo walk na blisko, a ten doktorek jest taki dość niezły na blisko. No i może też leczenie robić, a stawiać, a to leczenie to jest ważna sprawa.
I miny, i miny. Kolejna ważna sprawa bardzo. Bomba. Dobra, przed bombą się chowamy zawsze z drugiej strony, ale z tego co widzę, że on nas trafił. Nie, to ktoś inny nas zabił. To ktoś inny nas zabił. No i musimy oczywiście pchać tą bombę i pchać. Teleport do niej. Teleport do niej. Oczywiście. Leczenie. Oj, coś zrobiłem. Nie wiem, co zrobiłem, ale coś zrobiłem. Tym naukowcem całym moim. Znaczy, wydawało się, że nic nie zrobiłem. Ale coś musiało być, bo jednak... No niestety. Dobra. No ale tak to wygląda mniej więcej. Jedni pchają, jedni muszą zabijać. No, z tego co widzę, nikt nie pchał. To sam postanowiłem popchać. A na pewno fajniej by było, jakbym ja mógł sobie pozabijać, bo czuję się tu mocny w zabijaniu. O nie. No i mnie zżarło coś. Oj, ktoś go wziął i zestrzelił. No. Jedziemy dalej. Nie wiem, czy tego teleportu nie powinien trzymać na później. Widzicie, chciałem tu coś postawić, ale to się nie udało. Znaczy, chciałem postawić to leczenie, tak? Oj kurde, zamiast strzelać, to chciałem postawić to leczenie znów. Nie, nie za dobrze rozegrałem to, bym tutaj mógł ładnie ich pozabijać. Zwłaszcza, że byliśmy na blisko. Czy ktoś mnie podniesie? Nie, za dużo roślin jest w okolicy. Dobra. Kurde, jak po prostu miażdżą. Ale ostro biją. Czy coś mnie podniesie? Chyba nic. O nie, już podbiegał doktorek. Dobra, zabiłem go, ale to nic nie da. 13 sekund. Musimy pod taką górkę wtoczyć i jeszcze zepchnąć z górki, żeby to się stoczyło. No nie wiem, czy to się chyba nie uda. Widzicie tutaj. Chociaż póki będziemy przy tym stali, to to będzie overtime, tak? Dobra. Jest, udało się. Bombę rzuciliśmy.
Oj kurde, zabił mnie. Ach, ale no nie wiem, no 23 sekundy. Teraz z górki będzie zjeżdżać. Teraz z górki będzie zjeżdżać. Dobra. Staram się tu coś leczyć. Kurde, powiem wam, że jakieś challenge robię. Oj, chyba tego nie wygramy. Teraz by ciągle ktoś musiał przy tym stać. No niestety, nie zawsze się udaje wygrać. A było całkiem nieźle, mi się podobało. Zobaczymy, jaki wynik. Czy kupimy sobie paczkę kart, czy nie. Jak będziemy 10 tysięcy mieli kasy, to by nam starczyło. Aj, kurczę. No i zabraknie nam niestety na paczkę kart. A szkoda, bo myślałem, że sobie otworzymy. I jakiegoś tysiąc nam zabrakło, ale to mogę otworzyć. O, dla doktorka, patrzcie, okulary, okulary i jeszcze chyba jakiś, to jest jakiś taniec albo coś, pokazywanie palcem. Tak mi się wydaje, kurczę, tak mało. Od razu możecie ceny zobaczyć. Ja nigdy nie kupuję tych monet. Po prostu otwieram to, za to, co sobie ugram, bo to jak widzieliście, strasznie szybko się zdobywa kasę. Tak czy siak, moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Plants vs. Zombies. Cześć!